Hej, hej, witam Was, kochani, bardzo, bardzo cieplutko. To już jest ostatnia, ostatnia seria, tak zwana. <clears throat> Mam dwie drapeczki dla naszej Wicki, Sabinki Runki, Sabinka Runka, o tak dokładnie, przepraszam, jak coś przekręcam. I mamy linię dla Mateusza, bo się jeszcze dopisał. Może zaczniemy od Mateusza, będziemy mieli szybciej. Mateusz, trzymaj kciuki. Mamy garnek, o widzisz, już masz garnek pełny złota, bo drugiego nie ma. Mamy piórko, gdzie jest piórko? Piórko, jest piórko, jedno, jedno. Mateusz prosił, bo mówił, że mu się podoba, więc dziabiemy. Nie ma drugiego pierścionka, ale mamy chmurkę. Chmurka, chmurka, chmurka. Mateusz, bardzo Ci dziękuję. Yy, drugiej chmurki nie ma. Trzymaj kciuki. Woreczek, woreczek, gdzie jest woreczek? Tu jest woreczek. O, może coś się wykroi. Drugiego nie ma. Kluczyka szukamy. Mamy kluczyk. Szukamy siódemki. Gdzie jest siódemka? Tu jest. Mamy siódemkę. Łapkę. Mm. Coś ta Ewka tak dzisiaj drapie. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za te wszystkie propozycje. Było mi bardzo, bardzo miło, że mogłam sobie podrapać. Nie ma drugiego diamentu. <clears throat> Słoneczko. Słoneczko też jest jedno, ale wystarczy. Zegarek. Zegarki mamy dwa. Jeden będzie na zapas, w razie czego. Mamy banknoty. Tu mamy banknoty. I drzewko. Drzewko też jest jedno. Przydałby się kapelusz. Kurale albo pajęczyna. Bez lokatora. O, proszę. Widziałeś? I no i jest. Chciałeś i masz. Jest elegancko. Drugiej pajęczyny nie ma, nie ma, nie ma. Może monety. Monety mamy tu. Może jakiś sejf, co by było więcej. Hmm, nie wiem. Ale mamy czapę tak zwaną. To jest nuggets, jakby ktoś nie wiedział. No i mamy tęczę. Jedna wygrana, trzy funty na pewno będzie. Bo tu reszty nie ma. Sprawdzamy. Nie, jest piątka. No widzisz, super. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Udało się.
Rafał, Rafał, przepraszam. Yy, Mateusz ma kanał, ale się rozleniwił i nie chce drapać. Woli drapać poza kanałem. O, już mi się tu coś poprzesuwało. Dlatego zapraszam was do, wa-, was do niego. Was do was chciałam powiedzieć. <clears throat> Dobrze, kochani, yy, mamy teraz Sabinkę. Sabinka, serducho dla ciebie z tym bol-, bolcem wzięłam. I trzymaj kciuki. Szukamy B. Mam nadzieję, że tu nic nie pokićkam, bo coś ostatnio w tych krzyżówkach jakoś mi nie idzie. Szukamy M, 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 M. Mamy W, M nie mamy, W, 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 W. Nie ma. E. E czasem się przydaje. O, mamy już jedno słówko. Jak wpadnie K, to będzie drugie. Gdzie jest jeszcze E? Tu jest E. O, i tu było B, widzicie? No i fajnie. Mm, gdzie jest jeszcze E? Tu mamy dwa. O, L by mogło wpaść. I tu mamy E, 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 E. Dobra, chyba więcej E nie widzę. O, jest W. O, i mamy drugie słówko, proszę. Gdzie, o, tu mogłoby T wpaść. I mamy tu wszystkie. Hmm, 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 hmm. Dobra. R. O, przyszła Lusia. Co tu chciałaś? Musisz być gdzie ja. Tylko tyle? Mhm. I K nie ma. Oby mogło wpaść. To by były dwa. Yy, zobaczymy. Wpadło U. Aj, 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 aj. U nigdzie nie mamy. U nam nic nie daje. No nie wytrzymam. A tak fajnie szło, no. Mamy dwa wyrazy. K nie ma. G nie ma. O nie ma. Luśka, złaź! Lusia! Ojej, przepraszam was. Mm. Złaź. O. Przepraszam, ale Luśka mi na okno wlazła. Się wystraszyła, matko jedyna. Się cała roztelepałam. Uff, by mi wyleciała z jedenastego, to bym jej już nawet nie znalazła. Nic, kochana, szukamy, może tu coś będzie. No, co jest? A, No dobra, może będzie coś w tym. Sabinka, trzymaj kciuki mocno. Pomóżcie jej, żeby coś tu wpadło. A trzy. Mamy A trzy, A dwa. Bez A jeden, E cztery. Będzie woda. F dwa. Następna. D dwa też woda. Nie. Tu będzie teleskop. Mamy E sześć. O, wynurza nam się Sylwia. Sylwia, pozdrawiam. C jeden. Może Sylwia nam tu wpadnie na odcinek. G siedem. Za dużo tej wody. D jeden. No, no, jeszcze brakuje D trzy. I będziemy mieli teleskop G pięć. Tu jest pięć, pięć. Konstelacja tu nie ma. C dwa. Dalej woda. Jakiś ocean. A cztery. No, tu, tu nigdy nie dojdziemy. Ale może kiedyś. siedem, dwa brakuje. B trzy. Coś za dużo tej wody dzisiaj. A jeden, no wcale niepotrzebne. G trzy. Konstelacja nam też niepotrzebna. Zjeżdża. G jeden. Ajajaj, D trzy. A, tu cztery są. Ojejku. F cztery, F cztery. O. A sześć. O, wszystkiego po kawałku, a w sumie nic. G dwa. No. Masakra. No nic, kochana Sabinko, nie wyszło, ale bardzo Ci dziękuję. Oj. W tej serii to tylko <clears throat> Mateusz wydziabał piątkę. Bardzo się cieszę. Trzeba by coś tu wydrapać. Ok. I chciałabym Wam wszystkim, wszystkim bardzo, bardzo podziękować za wzięcie udziału. Było mi bardzo, bardzo miło. Fajnie się drapało. Trochę mało wyszło, no ale to przeze mnie, bo mam takie koślawe łapy, że mało wpadło. Ale mam nadzieję, że się trochę pobawiliśmy tak z lekka dla urozmaicenia. Serdecznie Wam dziękuję jeszcze raz. I myślę, że w tygodniu jakieś drapki polskie wpadną, bo jadą. Zobaczymy, czy zdążą. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wszystko. Pa!